Dzień dobry. Poznałam kulisy wydarzeń związanych ze spotkaniem Donalda Trumpa z Władimirem Putinem. Potem mieliśmy dwie telekonferencje, a potem spotkanie w Białym Domu. Jak wyglądała współpraca na linii Ministerstwo Spraw Zagranicznych a Kancelaria Prezydenta Karola Nawrockiego? Czy rzeczywiście polscy urzędnicy potrafią ze sobą współpracować po to, żeby osiągać cele związane z naszym bezpieczeństwem, z naszymi interesami na arenie międzynarodowej? No jest z tym duży problem. Chciałam Wam opowiedzieć, bo dopiero właściwie teraz dowiedziałam się, jak się rzeczy miały. Mieliśmy dużo szumu informacyjnego na ten temat. Jak właściwie wyglądała sytuacja przez ostatni tydzień i co tak naprawdę się wydarzyło? Dlaczego Karol Nawrocki nie pojawił się w Białym Domu wtedy, kiedy najważniejsi liderzy państw członkowskich właśnie wybrali się do Waszyngtonu na spotkanie z Donaldem Trumpem? Więc przypominam, że w piątek w Anchorage odbyło się spotkanie prezydenta Donalda Trumpa z Władimirem Putinem. To spotkanie było krótsze niż wcześniej planowano. Oczywiście Trump usiłował w jakiś sposób rozegrać Putina, tak aby zgodził się on na rozmowy pokojowe. Moim zdaniem nic to nadal nie daje, dlatego że Putin nie zamierza prowadzić negocjacji pokojowych, nie zamierza kończyć tej wojny. Będzie zmuszony do zakończenia wojny tylko i wyłącznie w sytuacji, gdy będzie postawiony pod ścianą. Ma rozpędzoną w trybie wojennym gospodarkę. Nie ma buntu w swoim społeczeństwie. Nie będzie miał co zrobić z żołnierzami, którzy by wrócili z wojny w Ukrainie, a to z kolei generowałoby konflikty, taki powrót tych żołnierzy po nieudanej wojnie generowałoby konflikty w samej Rosji. W związku z tym, moim zdaniem, Putin, póki nie jest postawiony pod ścianą, żadnego pokoju, ani rozejmu, ani zawieszenia broni nie będzie negocjował. Czy Donald Trump już się zorientował w tej sytuacji? Nie wiem. Radosław Sikorski swego czasu wyraził taką opinię, że każda kolejna administracja amerykańska, która rozpoczyna rządy, ciągle jej się wydaje, że z Rosją można się dogadać i uczy się Putina, uczy się Rosji i potem dochodzi do wniosku, że oczywiście Putin zawsze będzie ich ogrywał, o ile nie będą używali argumentu siły. I trochę jest tak z Trumpem, że on i jego administracja muszą w końcu dojść do tych wniosków i odkryć prawdę. Trochę im to zajmuje czasu. Dlatego nie wierzę w żadne powodzenie dzisiaj negocjacji pokojowych. Obym się myliła, bardzo bym chciała się mylić, zapewniam Was. Chciałabym, żeby było zawieszenie broni, chciałabym, aby były zorganizowane negocjacje pokojowe. Ale odłóżmy to, idźmy dalej. Po tym spotkaniu Trumpa z Putinem piątkowym nastąpiły dwie telekonferencje. W jednej telekonferencji z przywódcami unijnymi wziął udział Donald Trump i administracja Karola Nawrockiego tak chciała to rozegrać, że nie Tusk brałby udział w tej telekonferencji, ale właśnie Karol Nawrocki. I tak też się stało. Nawrocki tam wystąpił. Owszem, przekazywał tak naprawdę stanowisko, które przygotował mu polski rząd, natomiast zaczął coś opowiadać o Bitwie Warszawskiej. Moim zdaniem Trumpa to średnio interesowało. Myślę, że naprawdę trzeba wybierać dobry czas i moment na opowiadanie o Bitwie Warszawskiej. Okej. I, I generalnie było takie wrażenie, że poucza Trumpa. Dlatego potem były wątpliwości, czy faktycznie Trump to przemówienie Nawrockiego dobrze odebrał. Najprawdopodobniej, tak szczerze mówiąc, w zasadzie nie miało to większego znaczenia, co Nawrocki tam mówił, ale odłóżmy to na chwilę na bok. I potem właściwie jakby dru- drugie ważne wydarzenie, właściwie równolegle, to jest narada tak zwanej Koalicji Chętnych, czyli tych państw, które chciałyby wysłać wojska do pilnowania pokoju w Ukrainie z, między sobą, i w tej telekonferencji akurat brał udział Donald Tusk. Pojawiła się taka wizja o to, że Zełenski w poniedziałek poleci do Waszyngtonu, spotka się z Donaldem Trumpem, żeby omówić wyniki spotkania z Putinem i ewentualne możliwości negocjacji z Putinem, spotkania z Putinem, czy trójstronnego, czy dwustronnego. I, i ewentualnie właśnie miałby, wtedy jeszcze to nie było pewne, towarzyszyć temu wydarzeniu, także takie oto wydarzenie inne, że przywódcy unijni przyjeżdżają do Waszyngtonu. Była z nimi też szefowa Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen i szef NATO Mark Rutte. Ale jeszcze wtedy, kiedy trwała ta tele, telekonferencja chętnych, bez Trumpa, w której brał udział Tusk, w zasadzie wedle moich informacji nastroje były takie, że nikt specjalnie nie palił się tak od razu do wyjazdu do Waszyngtonu w poniedziałek. Macron miał w tej sprawie wątpliwości, Giorgia Meloni także, oczywiście Emmanuel Macron, prezydent Francji, bo generalnie wychodzili z założenia, że wiele z tego może nie wyniknąć, a przede wszystkim no, Macron uważa, że jak on leci do Białego Domu, no to to ma odpowiednią oprawę, wcześniej jest przygotowywane, a nie tak ad hoc. Zełenski jednak wolał, aby jednak ci przywódcy unijni do Białego Domu y, polecieli i przekonał ich do tego. Więc mamy tutaj sytuację dosyć skomplikowaną, bo z jednej strony oczywiście Zapraszającym jest Biały Dom i Donald Trump i oczywiście zaprosił tych przywódców. Z drugiej strony jednak to Zełenskiemu zależało na tym, żeby pojechać w tak licznym gronie. Przypomnę, że to była właśnie szefowa Komisji Europejskiej, szef NATO, yy, przywódcy kluczowych państw Unii Europejskiej plus Aleksander Stubb, prezydent Finlandii oraz premier Wielkiej Brytanii Keir Starmer. I ostatecznie zapadła decyzja, że oni tam polecą do Białego Domu, mimo wcześniejszych wątpliwości. Tutaj w polskim rządzie też była taka obawa, co z tego spotkania wyniknie, czy to nie będzie kolejna awantura, tak jak to się odbyło z pół roku temu, kiedy Trump wyrzucił Zełenskiego z Białego Domu. Takie obawy były i po prostu ci przywódcy się bali, że tak naprawdę to będzie jakaś totalna klęska, awantura, a oni będą twarzą tej awantury. Stąd te wątpliwości. Ostatecznie jednak dali się przekonać, żeby do Waszyngtonu lecieć, bo to jest ważne wydarzenie. Mówię o spotkaniu Putina z Trumpem. No i trzeba jednak przedstawić europejski punkt widzenia i wziąć udział w tej dyskusji właśnie w takiej formule. I teraz zastanówmy się, jak w tym wszystkim wygląda Polska. Otóż nie ma co się łudzić. Donald Tusk ma złe notowania u Donalda Trumpa. Trump go nie lubi, Tusk też go nie lubi. Wypowiedzieli na swój temat wiele ostrych słów, więc właściwie jedyną opcją, która byłaby optymalna dla Polski, to taka, że to właśnie Karol Nawrocki pojedzie do Waszyngtonu. Takie założenie przyjął M S Z i między tymi telekonferencjami a wylotem do Waszyngtonu cały czas wysyłał monity do kancelarii prezydenta Nawrockiego, prosząc o decyzję, czy wy lecicie do Waszyngtonu, czy czynicie jakieś starania w tym kierunku. Natomiast z kancelarii prezydenta właściwie żaden y, odzew w tej sprawie nie przyszedł, właściwie tylko taki sygnał, że nie ma decyzji. I właściwie był taki moment, w którym rzecznik prezydenta Rafał Leśkiewicz też powiedział, że w sprawie wyjazdu do Waszyngtonu nie ma decyzji. Dlatego y, wydaje się, że y, naturalnym jest, iż zaczęliśmy uważać, że Nawrocki się stara o wyjazd do Waszyngtonu, ale nie był w stanie tego załatwić. Takie było wrażenie, bo gdyby kancelaria Nawrockiego powiedziała od razu, że w tej sytuacji Karol Nawrocki nie leci, to jest postanowione, ponieważ ma zaplanowaną wizytę trzeciego września, to to byłby jasny sygnał, jaki jest plan kancelarii prezydenta, ale oni tego nie zrobili. Dlaczego? Nie wiem. Narazili się w ten sposób zresztą na krytykę, I na falę takich naprawdę ostrych opinii, że nie załatwili tego wyjazdu, nie dali rady, nie ogarnęli się. Przypomnę, Georgette Mosbacher, Mark Brzeziński, Jacek Czaputowicz. No i w zasadzie powstało takie wrażenie, że po prostu kancelarii nie udało się tego załatwić, ważnego udziału Polski przy tym stole. Nawet mówiłam Wam w poprzednich odcinkach, że jednak media zagraniczne odnotowały to, że to jest dosyć dziwne, że Aleksander Stubb jest, a Polski nie ma, chociaż Polska jest głównym hubem przerzutu pomocy dla Ukrainy, jest bardzo ważnym punktem strategicznym w strategii NATO. Ale nas, nas nie było. Ja sądzę, że po prostu kancelaria premiera i cała ta ekipa, która zajmuje się sprawami zagranicznymi na czele z Marcinem Przydaczem, doszła do wniosku, że co tam będziemy odpowiadać tym, temu Tuskowi czy Sikorskiemu. Nie będziemy odpowiadać, nie ich interes, będziemy sobie robić co chcemy i właściwie no, nie będziemy ich uprzedzać o niczym, bo oni mogą to wykorzystać przeciwko nam. Stąd to właśnie zamieszanie. W efekcie, tak jak powiedziałam, wszyscy uważali, że po prostu tej kancelarii nie udało się tego załatwić. Zresztą tak wynikało z opowieści Georgette Mosbacher. I byłej ambasador, i bliskiej osobie. Jest to bliska osoba Donaldowi Trumpowi. No i w pewnym momencie widać było, że kancelaria prezydenta na czele z Marcinem Przydaczem po prostu wpadła niejako we własną pułapkę, ponieważ ta fala krytyki pod adresem Nawrockiego była całkiem spora. To spotkanie okazało się być bardzo ważne. Były tam istotne postacie. Widać było jedność tej wspólnoty euroatlantyckiej. Widać było, że trwa rozmowa o tym, w jaki sposób zapewnić pokój. I w takiej ważnej rozmowie nas nie ma. To zostało odebrane bardzo źle. Ja po jakimś czasie dostałam es em es a od um, osoby z kręgu Karola Nawrockiego, która przekonywała mnie, że moje, ale nie tylko moje przekonanie, że kancelaria Karola Nawrockiego starała się o wyjazd do Waszyngtonu w poniedziałek, są niepoparte faktami, bo oni od początku się o ten wyjazd nie starali, w ogóle o to nie zabiegali, nie załatwiali tego, więc mówienie, iż czegoś nie udało mi się załatwić, nie ma podstaw. Tylko że tutaj jest trochę sytuacja taka, że właściwie mm, kancelaria prezydenta Nawrockiego postawiła się w fatalnej sytuacji, bo tak, jeżeli niczego nie załatwiała, to też podlegała krytyce, bo powinna to załatwić. A jeżeli e, załatwiała, im się nie udało, no to też, e, to też źle. Więc w zasadzie troszeczkę cała ekipa Nawrockiego wmontowała się w sytuację dla siebie bardzo złą. E, W każdym razie nie było nas przy stole i opinia publiczna była z tego powodu bardzo rozgoryczona. No i jednak, ponieważ no, tu mamy prezydenta Trumpa, tu mamy prezydenta Nawrockiego, no wiadomo było, że jeżeli ktoś pojedzie, to właśnie prezydent Nawrocki. Tak to mniej więcej wyglądało w rzeczywistości i wydaje się, że tutaj brak takiej wspólnej strategii i pomyślunku, co ma się wydarzyć w tej sprawie, wynika z braku zaufania między kancelarią premiera M S Z-em a kancelarią prezydenta Nawrockiego. To jest bardzo zły prognostyk oczywiście. Potem mieliśmy przerzucanie się, że tak powiem, winą za ten fakt, no bo Marcin Przydacz mówił, no przecież Donald Tusk był na tej telekonferencji z koalicją chętnych, to mógł tam zgłosić akces Polski do, do tego spotkania w Waszyngtonie. A Radosław Sikorski odpowiadał, nie, ale tam nie było mowy o tym, że teraz wszyscy zgłaszają akces. To należało zrobić osobno i M S Z pytał, czy staracie się o to i czy możemy wam w tym pomóc. Nie było odzewu, nie było odpowiedzi, był sygnał, nie ma decyzji i wtedy M S Z jest w zasadzie w swego rodzaju klinczu, bo nie może nic załatwiać, jeżeli nie wie, czy Nawrocki w ogóle chce jechać i czy w ogóle czyni takie starania. Więc to wyszło bardzo źle. Myślę, że Marcin Przydacz wyciągnie wnioski z tego. Oczywiście nie wykluczam, że po prostu ekipa Nawrockiego uważała, że jak teraz Nawrocki pojedzie do Trumpa, to się zepsuje mu ta wizyta, która jest zaplanowana na trzeciego września, bo to już przecież niedługo. Różne tu mogłyby być kalkulacje, ale wyszło generalnie słabo. Przypomnę jeszcze raz, mówiłam to w poprzednim odcinku, ale to jest ważne w tym kontekście, że na przykład Le Figaro napisało, że nie ma Polski, ponieważ tak naprawdę jest konflikt między prezydentem a premierem, w związku z tym nie potrafią się dogadać. To jest po prostu bardzo złe dla polskiego wizerunku. Nie ma co w tej sprawie się oszukiwać. I teraz problem polega na tym, że ja słyszę z Ministerstwa Spraw Zagranicznych ogólnie, nieoficjalnie, że właściwie relacje z kancelarią prezydenta, jeśli chodzi o sprawy zagraniczne, to są gorsze niż za Andrzeja Dudy. To też bardzo zły sygnał. Dlatego, że no właśnie, ludzie Nawrockiego nie odbierają telefonów. Jeżeli chcą się kontaktować z urzędnikami ministerstwa, to raczej przez Jacka Najdera, ambasadora Polski przy NATO, a bezpośrednich kontaktów nie ma. Z kancelarii prezydenta nie ma notatek, bo zasada jest taka, jak premier idzie na spotkanie w jakimś szerokim gronie, to musi powstać notatka urzędnika po to, żeby była dostarczona do kancelarii prezydenta. Jak prezydent idzie jakieś na spotkanie, to prezydenccy urzędnicy powinni napisać porządną notatkę, co się wydarzyło, kto mówił, co mówił, kiedy i tak dalej. Szczegółowa informacja na ten temat powinna pojawić się w Ministerstwie Spraw Zagranicznych. W M S Z słyszę, że no nie ma tych notatek, nie ma informacji.
o działalności Karola Nawrockiego. Widzę, widać tutaj, że mamy do czynienia z taką sytuacją, że Nawrocki po prostu traktuje jednak rząd jako jakiś ośrodek wrogi, z którym nie należy się dzielić informacjami dotyczącymi właśnie tych spotkań międzynarodowych. To jest bardzo złe. Oczywiście wiem, że jednocześnie Kancelaria Prezydenta Nawrockiego utrzymuje dobre relacje z Ministerstwem Obrony Narodowej i to bardzo dobrze, no bo tutaj Nawrocki i PiS generalnie myśli, że a nuż może kiedyś P S L będzie im potrzebny do czegoś, może będą współpracować z Kosiniakiem. Jednak nie zmienia to postaci rzeczy, że dobre relacje z M O N to za mało, ponieważ za politykę zagraniczną odpowiada Ministerstwo Spraw Zagranicznych. I tutaj ta komunikacja y, dyplomatyczna pomiędzy jednym a drugim ośrodkiem jest bardzo ważna, bardzo ważna. Przecież nie ma tak dużych różnic między y, obozem PiS a obozem obecnie rządzącym. Wszyscy uważamy, że Rosja jest naszym wrogiem, wszyscy życzymy zwycięstwa Ukrainie i naprawdę ta współpraca tutaj jest bardzo potrzebna. Mam nadzieję, że ktoś pójdzie po rozum do głowy przed wizytą Karola Nawrockiego trzeciego września, wyciągnie wnioski i naprawdę przestaną się wygłupiać. No przepraszam, że mówię takim językiem potocznym, no ale trochę do tego to się sprowadza. Panowie, wy musicie się ze sobą komunikować, musicie wymieniać informacje. Inaczej naprawdę polska dyplomacja będzie kulała. Uważam też, że trzeba siąść do stołu do rozmów w sprawie ambasadora w Waszyngtonie. Naprawdę to są zbyt poważne rzeczy, aby upierać się przy tym czy innym ambasadorze. I ja oczywiście uważam, że Bogdan Klich jest doświadczoną osobą, jest byłym ministrem obrony narodowej, ale tutaj naprawdę są jednak pewne względy, które trzeba wziąć pod uwagę, że musi być jakiś rodzaj współpracy, jeśli chodzi o naszego najważniejszego sojusznika, Stany Zjednoczone, właśnie na poziomie ambasady, tak żeby zarówno prezydent, jak i premier do tej ambasady mieli zaufanie. Co jest ciekawe jeszcze, myślę, że musimy, musimy brać pod uwagę fakt, że Polska może jednak odgrywać ważną rolę w różnych sytuacjach. I podam Wam następujący przykład, bo ja właśnie wzięłam się za książkę Boba Woodwarda Wojna. I tam Bob Woodward rozmawia przez chwilę z Andrzejem Dudą i konstatuje, że rozmowa Andrzeja Dudy w Nowym Jorku z Donaldem Trumpem w czasie, kiedy Trump jeszcze nie był prezydentem, ubiegał się dopiero e, o zwycięstwo w wyborach prezydenckich. Duda tam pojechał, rozmawiał z Trumpem bardzo długo.
I to spotkanie jednak, stwierdza Woodward, miało znaczenie pozytywne dla nas. Dlaczego? Dlatego, że wcześniej Trump wielokrotnie powtarzał, że pomoc Ukrainie jest bezsensowna i niestety w tym kontekście miał duży wpływ na stanowisko republikanów. Duda przekonywał Trumpa, i to o tym właśnie pisze Woodward, że jednak pomoc Ukrainie jest potrzebna, nie można jej wstrzymywać, trzeba ją zwiększać, ponieważ jest to w interesie całego Paktu Północnoatlantyckiego, a także Stanów Zjednoczonych. Tutaj muszę Andrzejowi Dudzie oddać sprawiedliwość, że odegrał pozytywną rolę. Teraz tak, rzeczywiście sam fakt, że Duda wtedy poleciał do Nowego Jorku, był krytykowany przez wielu komentatorów. Dlaczego? Dlatego, że wyglądało na to, że Duda opowiedział się po jednej stronie politycznego sporu w czasie kampanii prezydenckiej w Stanach Zjednoczonych. To jest ryzykowne, ale zauważę, że jednocześnie wówczas Radosław Sikorski wcale nie był wyrywny, żeby Dudę krytykować. Był bardzo ostrożny i wstrzemięźliwy. Mówił o tym, że trzeba utrzymywać kontakty ze wszystkimi i ma nadzieję, że Duda będzie prezentował polski punkt widzenia w rozmowach z Donaldem Trumpem, co jest niezwykle ważne w obecnej sytuacji. Sikorski więc był ostrożny. Jedyne, co Sikorski uważał, to, że ten wyjazd Dudy wtedy jest w jakimś sensie ryzykowny, ponieważ dla samego Dudy niejako, bo powiedzmy po takim spotkaniu z Trumpem, Trump wyjdzie i powie: szlag niech trafi Ukrainę, nie będziemy jej wysyłać broni, każe republikanom, żeby w ogóle nie popierali żadnych wydatków na pomoc wojskową Ukrainie. To było to ryzyko, ale tak się nie stało. I Bob Woodward właśnie w swojej książce Wojna mówi o tym, że ostatecznie przecież Trump po tym spotkaniu z Dudą zmienił ton w tej sprawie. Był bardziej ostrożny, właściwie bardziej proukraiński niż przed tym spotkaniem. Więc Woodward przedstawia tę sytuację jako zasługę Andrzeja Dudy. Czy Karol Nawrocki będzie potrafił to samo? Nie wiem, musi być do tego dobrze przygotowany i przede wszystkim ważne jest to, aby współpracował z Ministerstwem Spraw Zagranicznych. I naprawdę m, trzeba się poważnie zastanowić nad tym, w jaki sposób skonstruować ten przekaz w czasie spotkania trzeciego września, ponieważ Trump jest osobą też pivotalną, zmienną, bardzo emocjonalnie reagującą na różne sprawy. Często ma syndrom ostatniego rozmówcy i uważa, że właśnie ten, kto właśnie opuścił jego gabinet, miał rację. Więc tutaj naprawdę trzeba to rozegrać rozsądnie i jeżeli polska dyplomacja w tej sprawie Nie będzie mogła współpracować z kancelarią prezydenta, to stanie się bardzo źle. To jest ważna wizyta i naprawdę yy, bezpieczeństwo Polski, polityka zagraniczna to trochę coś więcej niż nasze wewnętrzne spory. Mam nadzieję, że kancelaria prezydenta Nawrockiego w końcu przyjmie ten fakt do wiadomości. Bardzo Wam dziękuję za uwagę, za komentarze, polubienia i subskrypcje. Komentarze oczywiście czytam. No i oczywiście zachęcam do oglądania kolejnych odcinków komentarzy politycznych. Do zobaczenia i do usłyszenia.